Yeti jest obecnie zwierzęciem zatwierdzonym do kryptyd, czyli zwierząt uznawanych za dawno wymarłe lub takich, które są tylko znane z przekazów ludowych. Sama nazwa Yeti pochodzi z Nepalu. Wzmianki o nim pojawiały już się na początku dziewiętnastego wieku, gdy to na podstawie opisów tubylców oraz analizy śladów powstał profil samego zwierzęcia, które to jest dużą dwunożną, wyprostowaną istotą, silnie owłosioną o śnieżno-białym futrze. Wyglądem zbliżony jest do małpy człekokształtnej, o wzroście dochodzącym do dwustu trzydziestu centymetrów, ważącym około dwustu kilogramów. Osobnik potrafi zabić bydło jednym uderzeniem. Yeti rzekomo żyje na wysokości ponad pięciu tysięcy metrów nad poziomem morza, w miejscach odludnionych, dotąd niezbadanych lub pokrytych śniegiem. Niektóre źródła podają, że jego budowa twarzy, a także dłoni przypomina budowę człowieka. Zoologowie po raz pierwszy dowiedzieli się o istnieniu tego stworzenia w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku, gdy to niejaki Anglik B H Hodgson pisał, że miejscowi tragarze uciekali wysoko w górach przed dużą, przypominającą małpę istotą. On sam jednak jej nie widział. Kolejna wzmianka pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, gdy to grecki fotograf Tombazi, pracujący wraz z brytyjskimi geologami na wysokości pięciu tysięcy stóp, zauważył poruszającą się futrzastą, wyprostowaną istotę ciągnącą za sobą krzewy. Niestety na dzień dzisiejszy żadna z organizowanych w dwudziestym wieku dużych ekspedycji nie zdołała dostarczyć dowodów na istnienie Yeti. Wśród nich najbardziej znana była wyprawa Sir Edmunda Hillary'ego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W ciągu dziesięciu miesięcy, mimo wykorzystania nowoczesnego sprzętu obserwacyjnego i działań na szeroką skalę, nie uzyskała ona nawet poszlak wskazujących na jego obecność. Zdaje się, że taka metoda poszukiwań z góry skazana była na niepowodzenie, ponieważ zakładając istnienie Yeti, należałoby je uznać za istoty płochliwe i unikające, o ile to możliwe, spotkań z większymi grupami ludzi. Dotychczasowe bezpośrednie kontakty tubylców z Yeti były raczej przypadkowe i niespodziewane dla obu stron. I to by było, moi drodzy, na tyle. Pamiętajcie, piszcie swoje pomysły na odcinki oraz głosujcie na nie, dzięki czemu szybciej trafią do nauki na luza. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrybowania kanału. Na razie, cześć!